Wylądowaliśmy w Antalii i tu rozpoczynamy naszą wycieczkę. Miasto leży nad Morzem Śródziemnym, nad Zatoką Antalya. Zostało założone w sto pięćdziesiątym roku przed naszą erą przez króla Pergamonu Atalosa drugiego. Pomnik Mustafy Atatürka na Placu Republiki. Wybudowany w tysiąc dwieście trzydziestym roku minaret Yivli, inaczej żłobkowany, ma trzydzieści osiem metrów wysokości. W Antalii odbywa się Międzynarodowy Festiwal Filmowy. Meczet Tekeli Mehmet Paszy, wybudowany w siedemnastym wieku. Sklepiki w wąskich uliczkach dzielnicy Kaleiçi. Fragment murów obronnych niedaleko Starego Portu. Brama Hadriana, nazywana też Bramą Potrójną. Wzniesiono ją w sto trzydziestym roku naszej ery dla upamiętnienia pobytu cesarza Hadriana w Antalii. Została wkomponowana w mury obronne i stała się główną bramą prowadzącą do miasta. Bramę zbudowano z białego marmuru za wyjątkiem kolumn, które są z granitu. Wieże stojące po obu stronach bramy pochodzą z różnych okresów. Pomnik założyciela Antalii Atalosa drugiego na centralnym placu Kalekapasi w starej dzielnicy Kaleiçi. Rządził on królestwem Pergamonu w drugim wieku przed naszą erą. Opuściliśmy Antalię i ruszamy w trasę naszego objazdu.